Też zacznę od podziękowań. Jestem bardzo poruszony. Czekałem właściwie na ten moment od wielu, wielu godzin, żeby właśnie tutaj, w pańskiej siedzibie, podziękować tym ministrom, którzy przez ostatnie miesiące wykonywali niezwykle trudną misję. Chciałem podziękować bardzo serdecznie panu ministrowi Adamowi Bodnarowi. Podjął się najcięższego, najtrudniejszego wyzwania. Te słowa nabierają szczególnego znaczenia dokładnie w tym miejscu i w obecności pana prezydenta. Przywrócenie praworządności, fundamentów państwa prawa to zadanie, które ciągle stoi przed nami, ale wysiłek, energia, dobra wola, a równocześnie delikatność, poszanowanie konstytucji to było to, czym imponował pan minister Adam Bodnar, chyba wszystkim bez wyjątku. Kiedy ponownie słyszałem słowa przysięgi, to te słowa o wierności postanowieniom konstytucji, przestrzegania prawa z nikim nie będą mi się bardziej kojarzyć, pewnie już do końca życia, niż z panem ministrem Adamem Bodnarem. I wbrew wszystkim okolicznościom, wbrew temu ponuremu dziedzictwu, jakie odziedziczył po swoim poprzedniku, wykonał dzieło naprawdę gigantyczne i za to chciałem podziękować. To był dla mnie, panie ministrze, prawdziwy zaszczyt móc pracować dla Rzeczpospolitej w jednej ekipie. Bardzo dziękuję. Chciałem też podziękować.
Ale za co, jak nic nie zrobił? Jasne, jasne.